Cześć, dzień dobry. Miło mi Was zobaczyć w nieco innych okolicznościach przyrody niż zazwyczaj. Zapraszam na kolejne poranne, przedpołudniowe <laughs> flow. Stajemy stopami na szerokość bioder, bierzemy głęboki wdech, uginamy lekko kolana, miednica pod siebie, ramiona unosimy do góry. Głęboki, głęboki, głęboki wdech. Wydech, opuszczamy ramiona w dół. Jeszcze raz wdech. Głęboki, głęboki, głęboki wdech. Łapiemy się dłonią za dłoń i wyciągamy do góry. Barki lekko opuszczamy, ale dłonie chcemy wyciągnąć w górę. Miednica pod siebie. Wdech. Z wydechem opuszczamy dłonie z powrotem. Jesteśmy. Głowa lekko do dołu, leciutko do góry. Barki opuszczone. Dół, góra, prawo, lewo, prawo, lewo, do prawej i po łuku delikatnie, ostrożnie do lewego ramienia. I to samo w drugą od lewego, delikatnie, ostrożnie do prawego ramienia. Robimy to powoli, bo dopiero się obudziliśmy i nie chcemy zrobić sobie krzywdy. Chcemy, żeby było miło i tyle. Stajemy, stanę do Was bokiem, rozgrzejmy jeszcze klatkę piersiową delikatnie. Weźcie wdech i wypchnijcie miednicę delikatnie pod siebie, ale wypchnijcie klatkę do przodu. Wydech, zaokrąglijcie ją delikatnie uginając kolana, miednica pod siebie. Wdech, barki, ramiona, łokcie do tyłu. Wydech, wyciągamy ręce przed siebie, zaokrąglamy plecy jeszcze bardziej. Wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Wędrujemy na początek maty. Stopy na szerokość bioder, bierzemy wdech. Unosimy ramiona do góry. Dłonie składamy delikatnie jak do modlitwy, miednica delikatnie pod siebie. Dłonie nie muszą być złożone delikatnie, mogą być po prostu złożone, ale miednica delikatnie. I lekko odchylamy się do tyłu. Wdech. Wydech, opadamy w dół. Dłonie na matę albo na łydki, tam gdzie w tym momencie możemy. Może na razie tylko na łydki. Wdech, patrzymy delikatnie, patrzymy przed siebie. Plecy delikatnie prostujemy. Wydech, odkładamy dłonie na matę i prawa stopa wędruje do tyłu. Lewa zostaje z przodu, otwieramy klatkę, patrzymy przed siebie. Lewa dołącza do prawej. Przechodzimy do deski, planka.
I schodzimy w dół. Odkładamy ciało na matę. Całe. Dłonie przenosimy nieco przed barki. Wdech. Unosimy klatkę piersiową do góry, tułów do góry. Patrzymy delikatnie do góry. Wydech, opuszczamy w dół i podnosimy się, wchodząc do klęku podpartego. Powoli zaczynamy to flow. Widzicie, chciałam się rozpędzić, ale zróbmy to powoli. Wdech. I z wydechem unosimy się do psa z głową do dołu. Lewa stopa zostaje na macie, prawa wędruje do góry. Przenosimy ją między dłonie. Otwieramy klatkę piersiową, patrzymy przed siebie. Dołączamy lewą stopę do prawej. I z wdechem unosimy ciało do góry. Ramiona do góry. Wdech. Znowu łączymy dłonie jak do modlitwy. Odchylamy się do tyłu, miednica delikatnie pod siebie. Wydech. Opadamy. Może już teraz na matę. Prawa stopa zostaje z przodu, lewa odstawiamy do tyłu. Otwieramy klatkę, patrzymy przed siebie. Dostawiamy prawą stopę do lewej. Przechodzimy do planka. Wdech. Wydech. Schodzimy do krokodyla i wdech. Psa. Wchodzimy do psa z głową do góry. Już nie odkładamy bioder na matę. Dłonie pod barkami. Pośladki napięte. Wydech. Pies z głową do dołu. Prawa stopa zostaje na macie, przepraszam, lewą do góry i między dłonie. Otwieramy klatkę, patrzymy przed siebie, prawe biodro lekko dopinamy do dołu, dołączamy prawą stopę do lewej, wdech. I z wdechem unosimy ramiona do góry, a z wydechem opuszczamy je znowu, matę albo łydki. Wdech. Z wydechem, kto chce, już może odskoczyć albo odstawić stopę. Plank, schodzimy w dół. Wdech. Pies z głową do góry. Wydech. Pies z głową do dołu. Poprawmy sobie teraz tego psa z głową do dołu. Sprawdźcie, gdzie w nim jesteście, a gdzie <laughs> może możecie być. Czyli dłonie na szerokość ramion, łokcie delikatnie do środka, głowa między ramionami, miękko. Nogi proste w kolanach, pięty zmierzają do ziemi, ale nie muszą tam być. Spróbujcie wyciągnąć jeszcze bardziej kość ogonową i pupę w górę. Jeszcze bardziej i mocniej odepchnąć się dłońmi od maty. Lewa stopa zostaje na środku, prawa wędruje do góry i przed siebie. Lewą do niej dostawiamy. Wdech. I unosimy ramiona w górę.
Wydech. Opadamy w dół. Dłonie na matę. Znowu odskakujemy albo odchodzimy. Wchodzimy do planka. Schodzimy w dół. Wdech. Pies z głową do góry. Wydech. Pies z głową do dołu. Prawa stopa wędruje do góry, lewa zostaje na środku. Stawiamy ją między dłońmi na macie. Odkładamy lewe kolano na matę. Podnosimy się. Bierzemy wdech i unosimy ramiona do góry. Wydech. Barki staramy się opuścić w dół, odciągnąć od uszu. Ręce proste w ramionach, patrzymy lekko do tyłu. Wdech. Spróbujcie odchylić, zobaczcie, czy możecie się odchylić jeszcze bardziej do tyłu delikatnie. Sprawdźcie, czy biodra macie ustawione w kierunku tym samym co mata, czy dopinacie pośladkiem delikatnie lewy zginacz w dół, bo o to tu chodzi, żeby go rozciągnąć. Wdech. Wydech, odkładamy dłonie na matę. Odstawiamy stopy na palce, prawą stopę odstawiamy do lewej, prawa zostaje na środku, lewą delikatnie do góry. I to samo na drugą nogę, lewa stopa między dłonie, prawe kolano na matę, odkładamy nogę, bierzemy wdech i z wdechem unosimy ramiona do góry, wydech. I witamy słońce. Ramiona, pamiętajcie, w dół, prawe biodro ustawione, nie otwieramy go, skierowane do maty, ciągnie w dół. Czujemy rozciągnięcie z przodu prawego biodra. Wdech. Wydech, odkładamy dłonie na matę. Prawa stopa na palce, lewa stopa, prawa wędruje do lewej, do przodu. Bierzemy wdech i ramiona do góry. Wdech, wydech. Opadamy w dół. Odskakujemy, lekko uginamy kolana, odskakujemy do tyłu, przechodzimy do planka, lekko do przodu, wydech w dół, wdech, pies z głową do góry, spięte pośladki, dłonie pod barkami, wydech, pies z głową do dołu. Znowu delikatnie go dopnijcie, a potem lewa stopa na środek, prawa wędruje tak daleko do góry, jak się da. Spróbujcie się tu wyciągnąć, jeszcze bardziej odpychając się dłońmi od maty. Zobaczcie, jak daleko jesteście, jak wysoko jesteście w stanie unieść tą prawą nogę, starając się nie otwierać za bardzo bioder. Ale bez przesady, jeżeli to jest tutaj, to też jest spoko, nie? <laughs> Prawa stopa wędruje między dłonie. Lewą stopę nieco zbliżamy, możemy ją nieco zbliżyć.
Do stopy z przodu. Odkładamy lewą dłoń z lewej strony prawej stopy. Bierzemy wdech i <laughs> przepraszam, prostujemy prawą nogę w kolanie, trzymając lewą dłoń położoną z lewej strony stopy. Czyli jeżeli ktoś nie sięga, może się zbliżyć, może podejść bliżej. Jeżeli nie sięga, może wziąć kostkę, książkę. Ważne, żebyśmy mieli podparcie lewej dłoni po to, żeby móc wziąć wdech i z wydechem otworzyć się w drugą stronę, czyli prawe ramię unosimy do góry i patrzymy wzrokiem za ręką i dłonią uniesioną do góry. Wdech. Z wydechem opuszczamy tą dłoń na ziemię. Odkładamy ją z prawej strony maty. Wdech. Z wydechem lewe ramię unosimy do góry, otwieramy w drugą stronę. Patrzymy za dłonią uniesioną do góry. Znowu możemy położyć dłoń na łydce. Też jest ok. Możemy położyć dłoń na książce. Też jest ok. Ważne, żeby otworzyć klatkę piersiową i patrzeć w górę. Wdech. Wydech. Odstawiamy, odkładamy dłoń na matę, uginamy lekko obie nogi w kolanach. Prawa stopa wędruje do tyłu, lewa stopa wędruje do przodu. Zmiana. Czyli to samo na drugą nogę. Odkładamy prawą dłoń na matę, prostujemy lewą nogę w kolanie. Obie nogi proste w kolanie. Obie stopy skierowane w tym momencie do przodu. Prawa dłoń na macie albo na łydce, albo na książce. Wdech. Z wydechem unosimy lewe ramię do góry. Patrzymy za nim w górę. Staramy się mieć obie nogi proste w kolanach. Jeżeli to znaczy, że musimy stanąć węziej, to musimy stanąć węziej. Jeżeli to znaczy, że musimy wejść wyżej, to musimy wejść wyżej. Spoko. Wdech, wydech. Zmiana strony. Stopę z tyłu możemy lekko otworzyć w prawą stronę. Lewą dłoń kładziemy z lewej strony lewej stopy. Wdech. Z wydechem otwieramy się w drugą stronę. Otwieramy klatkę piersiową w prawo, patrzymy za dłonią w górę. Wdech. Z wydechem odkładamy tą dłoń na matę. Uginamy lekko obie nogi w kolanach, prawo dostawiamy do lewej. I uwaga, jak to się mówi, <laughs> let's flow it out, czyli pełen flow. Wdech.
Ramiona do góry. Wydech. Opadamy w dół. Lekko uginamy kolana, dłonie na matę. Odskakujemy do tyłu. Przenosimy ciężar ciała nieco do przodu. Opadamy w dół. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową do dołu. Ekstra. Prawą stopę unosimy do góry. Odstawiamy na matę między dłonie. Lewą stopę odstawiamy pod kątem takim, żeby zewnętrzną krawędź docisnąć do maty. Bierzemy wdech i z wydechem podnosimy się do góry. Wojownika numer 2, ale tylko na pół sekundy. Zluzujcie górę. Ustawcie dobrze stopy na dole. Wdech. Unosimy ramiona do góry. Wdech. Wdech. Prostujemy prawą nogę w kolanie i zginamy ją. I jeszcze raz prostujemy. Nosimy dłonie do góry, odkręcamy stopy w ten sposób, żeby były do przodu i opadamy ciałem w dół. Odkładamy dłonie na matę. Odkładamy dłonie na matę albo na kostki, jeżeli ktoś nie sięga. Ważne, żeby stać na całych stopach, ciężar ciała był rozłożony na całych stopach, nie tylko do tyłu, bo będziemy się przewracać. Możemy wręcz starać się przenieść go bardziej do przodu niż mniej. Jeżeli ktoś chce, może sięgnąć dalej. Ale generalnie plecy luźno, opadamy w dół. Dłonie mogą zawędrować do tyłu, mogą być z przodu, mogą być na książkach. Chill. <laughs> Wracamy dłońmi do przodu. Lekko uginamy nogi w kolanach. Unosimy ramiona w górę i zmieniamy stronę, czyli odkręcamy lewą stopę w kierunku zgodnym z kierunkiem maty. Prawą dociskamy prawą krawędzią do ziemi i uginamy lewą nogę w kolanach, opuszczając ramiona. Tutaj luz. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Ostatni wydech. Pilnujemy, żeby to lewe kolano nie wychodziło za kostkę, tylko było najdalej nad kostką, albo wcześniej wdech. Znowu odkręcamy stopy w kierunku do mnie. <laughs> Łapiemy się dłońmi z tyłu, splatamy dłonie z tyłu, bierzemy wdech, oczywiście, i z wydechem opadamy w dół. Luźno, słuchajcie, luźno. Starajcie się rozluźnić te dłonie i te ramiona tak, żeby one opadły tak daleko, jak wam dzisiaj pozwala ciało.
Tak nisko jak możecie, ale luźno. Nic nie powinno boleć, to powinien być naturalny ruch, naturalne miejsce, które macie, plus grawitacja. Oddychamy. Miękka twarz. Miękka twarz to znaczy możecie się uśmiechnąć i z powrotem zrobić poważną minę i uśmiechnąć i zobaczyć, jak to wpływa na rozluźnienie mięśnia twarzy. Wychodzimy z pozycji, delikatnie uginamy nogi w kolanach, dłonie odkładamy z tyłu na lędźwie, żeby troszeczkę się tutaj przytrzymać. Jesteśmy w tej pozycji, wracamy stopami, składamy je z powrotem do siebie i siadamy na matę. Siadamy w pozycji, siadamy ze stopami wyciągniętymi przed siebie, zginamy prawą nogę w kolanie, twist. Łapiemy się lewym ramieniem za prawą nogę. Jeżeli ktoś może, to tu, jeżeli ktoś może bardziej tu. Jeśli jesteśmy w stanie przestawić nogę tutaj, złapać się w ten sposób, to znaczy łokciem odepchnąć prawe kolano, to tak też można. Wdech. I z wydechem odkręcamy się do tyłu. Wzrok wędruje do tyłu, to nam pomaga. Wzrokiem patrzymy tam, gdzie dłoń. Wdech. Zobaczcie, czy możecie odkręcić się jeszcze bardziej. Cały czas odpychając prawym ramieniem lewe kolano. Wdech. Wracamy. Odkładamy prawą stopę na ziemię, prawą nogę na ziemię, lewa stopa zbliża się do kolana, albo stawiamy ją z prawej strony kolana i albo przytulamy w ten sposób i otwieramy, albo zakładamy rękę z tej strony. Pośladki powinny oba siedzieć. Znajdźcie taką pozycję, jaką chcecie. Wdech i z wydechem odkręcamy się do tyłu. Pamiętajcie, że wzrok wędruje za dłonią. Barki idą w dół. Wyciągamy plecy w górę. Wdech. Sprawdźcie, czy jesteście w stanie pogłębić z wydechem. Odkręcić ciało jeszcze bardziej. Wdech. Wydech, wracamy do centrum. Siadamy teraz w pozycji lotosu albo pół lotosu. Jeżeli ktoś jest w stanie, może sobie założyć tutaj stopę na udo. Bierzemy wdech. Unosimy ręce w górę. Wydech. Wdech. Odkładamy prawą dłoń przed ramię na matę. Z wydechem zrobimy skłon w bok. Lewy pośladek zostaje na macie. Starajcie się, żeby się nie odrywał, więc jeżeli to oznacza, że jesteście tutaj, luz, że jesteście w stanie zejść niżej, to jeszcze lepiej.
Wdech. Zmieniamy stronę, przenosimy ciało na lewo, lewe ramię, dłoń albo przedramię na matę, prawe ramię wędruje nad głową. Prawy pośladek zostaje nam na macie. Spójrzcie w niebo albo w sufit. Jak macie sufit, możecie sobie zawsze wyobrazić, że tam jest niebo. Wdech. Wydech, wracamy na tamtą stronę jeszcze raz. Wdech. Wydech, wracamy na tamtą stronę jeszcze raz. Za każdym razem zobaczcie, czy jesteście w stanie bardziej otworzyć klatkę. Wdech. Z wydechem wracamy jeszcze raz, ostatni na prawą stronę, patrzymy w niebo. Wdech. Jeszcze raz ostatni na lewą. Wypuśćcie z siebie wszystko, co macie i co nie jest wam potrzebne. Cały stres, wdech. Wracamy do centrum. Unosimy ramiona jeszcze raz do góry i z wydechem opadamy tym razem do przodu. Luźno, luźno, luźno. Odkładamy dłonie na ziemię, na trawę, na matę, na podłogę. I najpierw spróbujcie jeszcze delikatnie wyciągnąć plecy, przesunąć prawą dłoń delikatnie do przodu, lewą delikatnie do przodu, nie podnosząc pośladków, czyli pośladki powinny nam w miarę możliwości siedzieć na ziemi. Opuśćcie głowę luźno już teraz i wszystko, głowę, plecy, ramiona, głowa między ramionami. Weźcie głęboki wdech i wydech. Wdech. I weźcie tak głęboki wdech, żebyście poczuli ten oddech w biodrze, żebyście poczuli w całej klatce, w dole brzucha, w okolicy bioder. On tam może dolecieć. Wydech. Wdech. Wydech. Wracamy dłońmi
Do nóg.
Kilka razy przenieście ramiona do tyłu takim ruchem otwierającym klatkę piersiową. Główka lewo, główka prawo. Myślę, że jesteśmy gotowi na ten kolejny dzień. Dzięki.